Witam. Istnieje wiele kluczy pomagających zrozumieć, czym jest Biblia i jak powstawała. Warto więc przypomnieć trzy z nich, najprostsze, najbardziej podstawowe. Pierwszy klucz. Biblia jest nie tyle tym, co Bóg powiedział, ile tym, jak to człowiek zrozumiał i na miarę swoich możliwości odnotował. Drugi klucz. W Biblii zachodzi swoiste napięcie między faktem a jego opisem bądź opisami, między tym, co się wydarzyło, a tym, jak to zostało odnotowane. I trzeci klucz. Biblia to swoisty komunikat zachodzący między nadawcą a odbiorcą, między autorami biblijnymi a ich czytelnikami. I już przy pomocy tych trzech bardzo, bardzo podstawowych kluczy można dojść do bardzo ciekawych wniosków. Po pierwsze, Biblia ma charakter teandryczny, bosko-ludzkie pochodzenie. Ma dwóch autorów, Boga i człowieka. Drugi wniosek. W Biblii można wyróżnić dwa wymiary, z których pierwszy to treść objawiona Biblii, za którą oczywiście odpowiada Bóg, z kolei drugi wymiar to szata literacka Biblii, słownictwo, język, styl i składnia, za którą oczywiście odpowiada człowiek, a w tym za potencjalne błędy. I wreszcie trzeci wniosek. Czytając Biblię, mamy do czynienia nie z ilorazem inteligencji Pana Boga, lecz z ilorazem inteligencji ludzi, autorów biblijnych, którzy ją tworzyli. Dziękuję za uwagę.